Cześć wszystkim! Nagrywam się Wam po raz pierwszy, po raz pierwszy robię taką rolkę, gdzie się odzywam i pokazuję, dlatego że zamierzam sobie sama wytatuować brzuch. Jest ambitny. <laughs> Tatuaż ma być aż stąd do środka, również stąd do środka, więc jedynym problemem będzie to, czy dosięgnę i czy wytrzymam ból. No, problemem mam tu u góry, więc będę musiała jakoś poprzyklejać. Mam boob tape'y. Zobaczymy, co z tego będzie. Bierzemy się do roboty. Mam nadzieję, że się uda. Jakoś przeżyłam. <laughs> Dużo bardziej bolą mnie plecy i um, szyja, kark, niż brzuch, w sensie boczki, ale jest. Dobra, w zasadzie skończyłam. Plan był taki, jaki był i wyszedł dokładnie tak, jak miał wyjść, czyli cyk. Sorry za jakość tego, ale jestem dość mocno zmęczona, bo trwało to dobre pięć godzin. Cyk. Opa. Dlaczego nie mam second skina? Mam wrażenie, że moje tatuaże kiepsko się goją ze second skinem. Ręce mam umyte, leginsy są czyściutkie, świeżo z prania, więc nie mam się czego bać. Zresztą przyjdę do domu, wszystko jeszcze wyczyszczę i w piżamkę. Czy jestem zadowolona? Bardzo. <laughs> W międzyczasie dogadałam się jeszcze z tatuatorem, który robił mi inne tatuaże i prawdopodobnie <laughs> będę też robiła całą prawą rękę za dwa tygodnie. I tak się życie toczy. <laughs>